Witaj w poradniku ubezpieczeniowego programu wsparcia w chorobie. Zobacz krok po kroku, jak skorzystać z badań diagnostycznych w ramach umowy dodatkowej Diagnostyka w kierunku poważnych chorób. Zapewnimy Ci do niej dostęp w placówkach LuxMed na terenie całej Polski. Pamiętaj, że z diagnostyki możesz skorzystać, gdy otrzymasz od lekarza skierowanie na badanie pod kątem potwierdzenia lub wykluczenia poważnej choroby, którą masz w ubezpieczeniu. Wejdź na moje kropka n n kropka p l i zaloguj się. Jeśli nie masz tam konta, załóż je klikając Aktywuj konto. Następnie przejdź do zakładki Złóż zgłoszenie i wypełnij wniosek. Wskaż, w kierunku jakiej poważnej choroby potrzebujesz diagnozy. Załącz skierowanie na badania lub do lekarza specjalisty. Powinno ono zawierać szczegółowy kod I C D dziesięć. Sprawdź też jego datę. Nie powinno być starsze niż trzy miesiące i może pochodzić od lekarza spoza LuxMed. Musi jednak być wystawione w okresie, w którym obowiązuje Twoja umowa dodatkowa. Jeśli Twój wniosek rozpatrzymy pozytywnie, otrzymasz e-mail i S M S z numerem do infolinii LuxMed tylko dla naszych klientów. Umów się na konsultację u lekarza specjalisty lub na konkretne badanie diagnostyczne. Konsultacja lub badanie zostanie umówione w dogodnym dla Ciebie terminie. W ciągu trzech dni roboczych skorzystasz z wizyty u lekarza specjalisty lub badań laboratoryjnych. Z kolei z badań obrazowych skorzystasz w ciągu dziesięciu dni roboczych. Możesz też wybrać inne terminy, jeśli będziesz mieć taką potrzebę. Następnie udaj się do wskazanej placówki medycznej i wykonaj zlecone badanie diagnostyczne. Po uzyskaniu wyników wróć do swojego lekarza. Jeśli zleci on kolejne badania, ponownie umówisz je w LuxMed. Masz cztery miesiące, by skorzystać z usług medycznych i diagnozować się. Na podstawie kompletu wyników Twój lekarz prowadzący postawi diagnozę i wdroży odpowiednie leczenie. Z ubezpieczeniowym programem wsparcia w chorobie zyskujesz prosty i szybki dostęp do kompleksowej diagnostyki w kierunku poważnych chorób. Jeśli masz pytania, skontaktuj się z nami. Życzymy Ci dużo zdrowia.